Czy to koniec z olbrzymimi kłopotami Andrzeja i Gienka z Plutycz? Czy konie bohaterów serialu będą miały wreszcie odpowiednie warunki do życia? Zapraszamy na dzisiejszy odcinek, gdzie rozwiniemy tę intrygującą historię i dowiecie się, co ostatnio wydarzyło się w Plutyczach. Ostatnio w sieci krążyły szokujące doniesienia o niebywałych spięciach między Gienkiem i Andrzejem z Plutycz a ich sąsiadami. Ten incydent zdecydowanie wstrząsnął całą okolicą. Mimo że kontrowersje i spory między nimi trwały od dawna, a Gienek i Andrzej, znani z rolnicy, Podlasie, zawsze tłumaczyli to zwykłą zazdrością. Jednak tym razem sytuacja nabrała znacznie poważniejszego obrotu. Sąsiedzi byli już po prostu przerażeni tym, co dzieje się w Plutyczach. Już w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku bohaterowie programu skarżyli się na ciągłe pisma z sądu. Dlaczego pisma z sądu dostajemy? Sąsiadów naszych kochanych trzeba zapytać, mówił Andrzej Onopiuk w rozmowie ze Współczesną. Rolnik twierdził, że wraz z ojcem codziennie dostają pisma z sądu czy policji. Roi się w nich od fałszywych oskarżeń. Pod ich ogromem Andrzejowi i Gienkowi nie pozostało już nic innego, jak się z nich śmiać, choć nie ukrywają, że momentami wciąż robi się im przykro. Policja przyjeżdża, kary na nas nakłada, tłumaczył Andrzej w rozmowie z gazetą. Za nic tak naprawdę. Skargi dotyczą różnych rzeczy. Krowy chodzącej po polu sąsiada, przekraczającej rzekę, plakatów na płocie, a nawet braku maseczki. Według niektórych nieżyczliwych Gienek i Andrzej mają nielegalne dochody. Andrzej śmiał się już z tego w wywiadach. Stwierdził, że według sądu mają mieć z ojcem miliony, ale nie widać jakoś pałaców. Tymczasem teraz pojawił się kolejny problem. Jak donosi w swoim reportażu Radio Białystok, mieszkańcy Plutycz skarżą się na konie, które niszczą im pola i łąki. Pognieciona, wytłuczona całkowicie. Pojedzone pół kolby. Konie pogryzły. Po kilka, kilkanaście razy w roku, skarżą się rolnicy. Pretensji jest dużo więcej. Jest drastycznie źle. Mamy już tego dosyć, powiedziała kobieta. Gienek w rozmowie z dziennikarzem oznajmił, że oskarżenia są wynikiem zazdrości. Przed Gienkiem trudna decyzja. Czy sprzeda konie?